Właściwie wszystkie konferencje dzisiaj, które się odbywają, dotykają tematu Smart Cities. To stało się bardzo modne. I oczywiście zawsze pojawia się pytanie, czy mamy do czynienia z pewnym banałem, to znaczy, czy mamy do czynienia ze sformułowaniem, że miasta są inteligentne, czyli po prostu dobrze zarządzane, a inne są nieinteligentne, czyli po prostu źle zarządzane. Czy mamy do czynienia z nowym zjawiskiem? Nowe zjawisko, które się pojawiło niedawno, które wiąże się z wykorzystywaniem nowoczesnych technologii, ale wiąże się z pewną zmianą sposobu myślenia o mieście. Ta dyskusja zresztą to wyraźnie pokazała, że Smart City wymaga bardzo, bardzo dokładnego dialogu między władzami miast a przedstawicielami producentów nowoczesnych technologii. To przedstawiciele miast muszą bardzo wyraźnie powiedzieć, czego oczekują, jakiego typu rozwiązań oczekują, jeżeli chodzi o potrzeby, a producenci technologii powinni zapewnić możliwości technologiczne. Jeżeli to się nie stanie, to producenci technologii narzucą pewien rytm, tempo i miasta będą musiały nadążać za nowoczesnymi rozwiązaniami. A Smart Cities według dzisiejszych rozwiązań i definicji, które funkcjonują w Unii Europejskiej, to jest pewien system interakcji, przede wszystkim między ludźmi. Między ludźmi reprezentującymi różnego typu dziedziny. System interakcji, który ma na celu podniesienie jakości życia. Ten system interakcji, on wymaga najnowszych technologii, które się zmieniają. Dzisiaj mogą być inne, jutro mogą być zupełnie inne. Czyli ten system interakcji dla dobra czy podniesienia jakości życia, system interakcji różnego typu specjalistów, którzy wykorzystują no, najnowsze technologie w tym właśnie celu. Wykorzystują je głównie w energetyce, wykorzystują je głównie w transporcie i w technologiach komunikacyjnych, ale wykorzystują je po to, żeby zmieniać funkcjonowanie całych organizmów miejskich. Inaczej mówiąc, Smart Cities jest pewnym, pewną zmianą sposobu myślenia o, o mieście, dlatego że pojawiły się zupełnie nowe środki. Pytanie jest, czy miasta potrafią się porozumieć z producentami technologii i czy miasta to, co prezentują, wynika rzeczywiście z potrzeb mieszkańców. Czego oczekują mieszkańcy? Mieszkańcy nie znają najnowszych technologii, nie muszą ich znać. Mieszkańcy chcą po prostu lepiej żyć.